Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to otóż. Nieprawdopodobnie pretensjonalny ton w głosie faryzeuszy uczonych w piśmie i przepytywanie Jezusa. To słowo otóż pokazuje jak bardzo. I modląc się tym słowem, odkryłem, że w wielu momentach mojego życia. Wkrada się taki pretensjonalny ton w moją relację z Panem Bogiem, wkłada się taki ton, w którym mam wobec Boga roszczenia, wobec ton, w którym no, chciałbym, aby Bóg mi się tłumaczył z pewnych rzeczy, które wydarzają się w moim życiu, czy z powodu woli takiej, czy nie innej, którą miał dla mnie. No bo stawiam tak naprawdę siebie na miejscu Pana Boga, i wtedy mam do niego pretensje, bo mylą mi się, myli mi się hierarchia wartości, myli mi się kto tu jest Bogiem, a kto tu jest człowiekiem. Mam nadzieję, że takie momenty naszej modlitwy tym słowem będą nas leczyć z takiego pretensjonalnego podejścia do Pana Boga i roszczeń, które mamy często wobec Niego. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.